Siemano, kolejny vlog, tak jak mówiłem, będę nagrywał teraz, także super, cieszę się. Lecimy na tajnego spota, który jest czynny tylko w niedzielę. No nie taki tajny, bo publiczny, ale zaraz się tam widzimy. Pozdro. Bardzo fajny odzew pod ostatnim unboxingiem, także dzięki bardzo. Dla mnie to bardzo, bardzo fajny wynik, jak po takiej przerwie. Także co, lecimy na spota, porobimy coś dzisiaj śmiesznego, zobaczymy, może coś siądzie fajnego. Pozdro, lecę, elo. A i wbijajcie na mojego Instagrama, pozdro. Jestem pozerem. Dobra widzowie, witam was na tajnym spocie, jesteśmy na Lidlu, pozdro. Będziemy sobie jeździć, będę jeździł w okularach, bo jest przypał, bo jest tu taka dziewczyna, która lepiej jeździła ode mnie i się wstydzę, także będę jeździł w okularach. Muszę powiedzieć coś cicho, bo muszę teraz podwyższyć swój poziom, dlatego ryzykuję swoje życie skacząc tak wysoko. Dlatego no jest niefortunnie, tak? Nie spodziewaliśmy się takiego obrotu wydarzeń, ale jeździmy. Zrobimy ollie w miejscu, żeby było, że robię wysoko, tak? No, to było jak szef, tak? Dobra, teraz kickflip szybki. Wiecie, kickflip to nic. Prawie, prawie. Dobra, jeździmy dalej. S? <laughs> Widzę, że się świetnie bawisz.
No, świetna zabawa.
Niesamowite.
Niesamowita praca.
Z robienia miniaturek na kamerzystę. Niesamowita ewolucja.
Multitasking.
O, zróbmy ten. Uzależnienie od fiszki deski check. To jest trik, którego najszybciej się nauczyłam. No, prawie wyszedł. To jest trik, którego jeszcze nie umiem. No, ach, niefortunnie. To jest trik, którego najszybciej się nauczyłem. Nauczyłam, tam było, tak? To jest trik, którego jeszcze się uczę. Nie używajcie TikToka, widzowie. Nie wchodźcie na ten społecznościowy... Jak to się nazywa?
Portal.
Portal społecznościowy. Ej, w sumie? Możemy spróbować wjechać, skoczyć na chodnik, bo jest dobry spocik do tego. Ale się wywalę, widzowie. Specjalnie dla was.
Jeszcze raz.
No. S? Kurczę! Skoczę na krawężnik.
Dobra widzowie, poskakaliśmy, siadło mi pierwszy raz Ollie na krawężnik, nawet nie raz, także pozdro. Powiem, że teraz off camera, potem pokażemy, czy coś progresowałem, czy nie, jak nie, to robimy coś innego, jeszcze jest jeden plan, co dzisiaj zrobić na odcinku, bo moja decha jest dosyć brudna, więc wypadałoby ją umyć, także no, widzimy się zaraz. Widzowie, złapały nas niefortunne nimbusy, dlatego musimy uciekać, bo jest tam super burza. Musimy jeszcze dzisiaj coś zrobić, także lecimy na tą miejscówkę, gdzie musimy coś zrobić. I co? No i co? Uciekamy przed burzą, ucieczka. Nie jesteśmy łowcami burz, więc tam nie pójdziemy. Pozdro, lecimy na miejscówę. O kurczę, pieczone! 5 ziko mi wypadło, czaisz? O, ziko znalazłem.
A se umyję grzyby teraz. Umyjmy grzyby.
Złotówa? Mam złotówę. Złotówa starczy? Robimy samo płukanie. Ale pasa! Tutaj jakiś niedociągnięcie. Jakie przyspieszenie kółek, pa! Ale skala! Minuta! Ty! Pa! Jaki czyścioch! Zobaczcie to widzowie. Dobra widzowie, deska umyta, jak widzicie. Niesamowity stan, wygląda jak teraz jak nowa prawie. O, tutaj proszę, tutaj były robione grindy, jak widzicie, są jest trochę zdrachane. A teraz niefortunne nimbusy, więc musimy uciekać. Także co? Mam nadzieję, że krótki vlogas z mycia grzybów deski i ogólnie ze skakania mi się podobał. Jeśli chcecie więcej, oczywiście piszcie. Jak będziecie pisać, że nie chcecie, to i tak to będę nagrywał, bo potem mi spamujecie, że nie żyję, nic nie robię i się opierniczam. Także ja uciekam. Dzięki za vlogasa, Decha, piona z dechą, bita. Pozdro, ho!